Morderstwo na prezydencie Gdańska Pawle Adamowiczu podczas dwudziestego siódmego finału WOŚP wstrząsnęło Polską. Jurek Owsiak, szef fundacji, w obliczu tragedii postanowił zrezygnować ze stanowiska i oddać swoje obowiązki w ręce współpracowników. Z tego powodu społecznik został obrzydliwie zwyzywany. To już wywołuje mdłości. Jurek Owsiak wystartował z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Przez wszystkie lata swojej dobroczynnej działalności udało mu się zebrać już miliard złotych na dofinansowywanie państwowych szpitali poprzez zakup niezbędnego sprzętu medycznego. Trzy dni temu, w całej Polsce odbywał się dwadzieścia siedem finał WOŚP, czyli dzień koncertów i podliczania zebranych na szczytny cel pieniędzy. Niestety podczas Światełka do Nieba w Gdańsku doszło do największej tragedii ostatnich lat, czyli morderstwa na prezydencie miasta, Pawle Adamowiczu. Dokonane przez dwudziestosiedmioletniego Stefana W. Przestępstwo, które zasługuje na najwyższy wymiar kary, stało się powodem zaciekłej politycznej walki, w której dochodzi do wzajemnego przerzucania się winą. Niestety gromy spadły także na samego Jerzego Owsiaka. Niektóre komentarze potrafią przyprawić o mdłości. Jurek Owsiak obrzydliwie zaatakowany. Mord na popularnym samorządowcu, który w październiku został wybrany na kolejną kadencję, rządził Gdańskiem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, odbił się również na samej WOŚP. W obliczu tragedii i licznych ataków Owsiak zrezygnował z kierowania swoją fundacją, co stało się przyczyną zacieklejszych obelg i przerażających insynuacji. Dziś jedna z internautek porównała WOŚP do tonącego statku, na którym Jurek Owsiak nie jest kapitanem, lecz szczurem.
Stwierdziła również, że jego decyzja podyktowana jest strachem przed odpowiedzialnością za tragedię. Zapewne chodziło tutaj o absurdalny zarzut niedopilnowania bezpieczeństwa zmarłego. Owsiak zrezygnował, ucieka przed odpowiedzialnością. Jak szczur z tonącego statku, czytamy. Nie jest to jednak odosobniony przypadek. Przypomnijmy, że przez ostatnie dni trwała medialna i internetowa nagonka na Owsiaka, którego od lat w obrzydliwy sposób oskarża się o niemoralną działalność, złodziejstwo i wysługiwanie się wolontariuszami. Niestety śmierć prezydenta Gdańska nie zmieniła nastawienia wielu Polaków, którzy jak to zwykle bywa, próbują doszukać się drugiego dna i odpowiedzialności osób trzecich za tragedię. Morderstwo na Paweł Adamowiczu trzynastego stycznia w centrum Gdańska, znany ze swojej otwartej postawy i chętnego wspierania WOŚP, Paweł Adamowicz uczestniczył w Światełku do Nieba. Prezydent palił sztuczne ognie i cieszył się razem z zebranymi pod sceną osobami. Nagle, niezauważony przez ochroniarzy, uzbrojony w nóż dwudziestosiedmiolatek wtargnął na scenę i zadał Adamowiczowi kilka ran w okolicach serca i aorty. Po wielu godzinach operacji i wyczerpujących próbach uratowania jego życia, włodarz Gdańska zmarł wczoraj wczesnym popołudniem. Redakcja pikio kropka p l jest zaszokowana wydarzeniami z niedzieli i łączy się bólu z rodziną pana prezydenta.